Spider-Man Marka Webba rozpoczyna się ukazaniem Petera Parkera robiącego zdjęcie Gwen Stacy, dziewczynie, w której się podkochuje. Mieszka on z ciocią May i wujem Benem. Z piwnicy wyciąga starą teczkę swojego ojca. Znajduje w nim zdjęcie, na którym jest jego tata i jego współpracownik. Wuj Parkera mówi, że człowiek na zdjęciu to Curt Conors, który jest bezrękim naukowcem w firmie Oscorp. W teczce znajduje również jakiś dziwny, czerwony symbol. Chłopak postanawia pójść do tej firmy, gdzie podaje się za jednego ze stażystów. Okazuje się, że za zadanie oprowadzenia stażystów ma asystentka Curtisa, Gwen. Rozpoznaje ona Parkera i prosi, aby niczego nie nabroił. Peter poznaje doktora, a po chwili odchodzi i widzi ten czerwony symbol, który wcześniej widniał na dokumentach w teczce jego ojca. Idzie on za człowiekiem, który trzyma te dokumenty i dochodzi do laboratorium, w którym są pająki. Wchodzi on do tego pomieszczenia i coś idzie nie tak. Maszyna znajdująca się w środku pokoju zatrzymuje się, a pająki, które są obiektem badań, spadają na chłopaka. Parker wybiega z pomieszczenia. Gwen każe wyjść Peterowi z budynku. W tym samym momencie ugryzł go pająk. Parker dostaje nowe moce. Następnego dnia chłopak idzie do domu Connorsa, aby z nim porozmawiać o swoim ojcu. Dowiaduje się on, że doktor pracował i pracuje nad regeneracją kończyn, lecz po wyjeździe i śmierci ojca Petera badania nie mogły być kontynuowane. Parker rozwiązuje Connorsowi równanie, które umożliwia doktorowi dalszą pracę. Curt prosi, aby chłopak wpadł do jego laboratorium. Już w szkole chuligan Flash zostaje ośmieszony przez Parkera w szkole za to, że go wcześniej pobił. Wuj przyjeżdża po Parkera. Mówi, że teraz chłopak musi odebrać ciotkę z pracy, gdyż on sam musi zostać dłużej w robocie. Chłopak w drodze do domu idzie do doktora Connorsa i pracuje z nim nad serum. Chłopak nie odbiera telefonu, a po chwili naukowcom udaje się zrobić serum, które regeneruje kończyny. Testują oni je na myszach nieposiadające łapek, które dzięki płynowi odrastają. Wieczorem Peter wraca do domu, gdzie czeka na niego już jego wuj. Robi on wyrzuty, że nie odebrał cioci z pracy, a coś mogło przecież jej się stać. Peter wybiega z domu, a Ben idzie za nim. Parker chce kupić coś w sklepie, lecz brakuje mu jednego centa, więc sprzedawca nic mu nie sprzedaje. Chłopak nie odbiera telefonu od wuja. Widzi on również złodzieja, który zabiera pieniądze z kasy sklepu. Chłopak nic nie mówi, bo chce zemścić się na właścicielu lokalu. Kryminalista wybiegając z budynku napotyka się na wuja Parkera. Ben próbuje powstrzymać złodzieja, lecz zostaje zastrzelony. Peter widząc to postanawia złapać zabójcę swojego wuja. Chłopak nie jest w stanie odsłuchać wiadomości od swojego wujka, którą mężczyzna zostawił chwilę przed swoją śmiercią. Peter tworzy kostium i wyrzutnię sieci. Postanawia wykorzystać swoją moc do czynienia dobra. Zostaje on Spider-Manem.
Następnego dnia doktor Connors jest postawiony pod murem przez prezesa firmy Oscorp. Członek zarządu postanawia testować na ludziach serum, które jeszcze nie jest sprawdzone. Mężczyzna wychodzi. Curt postanawia czym prędzej przetestować serum na sobie, aby nikomu nie stała się krzywda. Doktorowi odrasta ręka. Mężczyzna postanawia powstrzymać prezesa firmy Oscorp przed przedwczesnymi testami, lecz wychodząc z budynku w coś się przemienia. Kilka godzin wcześniej Peter dostaje zaproszenie od Gwen na kolację w jej domu z rodzicami. Wieczorem chłopak wpada przez okno. Wszyscy razem jedzą kolację i okazuje się, że ojcem Gwen jest komendant policji, który nie lubi pajęczaka. Młodzi wychodzą na spacer po dużym balkonie, gdzie Parker wyjawia swojej ukochanej, że to on jest Spider-Manem. Pajęczak, słysząc syreny, postanawia złapać kolejnego kryminalistę. Okazuje się jednak, że tym kryminalistą jest wielki jaszczur, który zrzuca auto z mostu. Parker odpędza potwora i ratuje dziecko z płonącego auta. Peter postanawia pójść do doktora Curtisa, lecz widzi, że mysz, na której było testowane serum, zmutowała i zmieniła się w małego potwora. Chłopak łączy fakty i uświadamia sobie, że to Connors jest tym wielkim jaszczurem. Parker postanawia zrobić zdjęcia temu stworzeniu, gdyż za tak ową fotografię została wyznaczona potężna nagroda. Parker widzi jaszczurki wchodzące do kanałów, więc już jako Spider-Man postanawia wejść do nich i przygotować aparat do zrobienia zdjęcia. Po kilku godzinach na pajęczaka napada jaszczur. Peter ledwo ucieka, zostawiając przy tym swój aparat. Curtis znajduje to urządzenie, gdzie widzi podpis Petera Parkera. Postanawia dopaść pajęczaka. Następnego dnia w szkole wybucha alarm. Wszyscy mówią, że to jakiś wielki jaszczur. Parker walczy z Connorsem. Pajęczak pokonuje potwora, który ucieka do kanałów. Chłopak postanawia pójść za nim. W samych kanałach znajduje małe laboratorium z nagraniem. Dowiaduje się on, że Curtis chce to serum, które wcześniej rozpracował, rozpylić na całe miasto. Peter dzwoni do Gwen, aby przygotowała antidotum. Dziewczyna idzie do firmy Oscorp, gdzie będzie to możliwe. Później z nagrania dowiaduje się, że rozpylenie będzie miało miejsce z budynku Oscorp. Chłopak znowu dzwoni do Gwen i mówi, aby stamtąd uciekała, lecz dziewczyna mówi, że już kończy robić serum. Lecz dziewczyna mówi, że już kończy robić antidotum. Pajęczak zmierza do firmy, lecz po drodze postrzeliwuje go policja. Ojciec Gwen ściąga mu maskę i poznaje prawdziwą tożsamość pajęczaka. Chłopak tłumaczy mężczyźnie, że jego córce grozi niebezpieczeństwo. Spider-Man zmierza do budynku. W końcu tam dolatuje, a jaszczur prawie jest na szczycie. W tym czasie Gwen wybiega z firmy i daje serum swojemu ojcu, który mówi jej, że zna tożsamość chłopaka. Parker walczy z Curtisem. Prawie zostaje przez niego zabity, lecz komendant postrzeliwuje jaszczura i daje Parkerowi antidotum. Po chwili sam zostaje zabity przez Curtisa. Parker w ostatnim momencie wkłada fiolkę z antidotum, dzięki czemu ratuje miasto. Connors odzyskuje swoją ludzką formę i zdrowy umysł. Przypomina mu się, że ranił komendanta. Parker biegnie do ojca swojej dziewczyny, a ten prosi go, aby nie zbliżał się do Gwen, gdyż w innym wypadku może grozić jej niebezpieczeństwo. Parker nie idzie na pogrzeb ojca swojej dziewczyny. Gwen przychodzi do niego z zapytaniem, czy to jej ojciec kazał mu się do niej nie zbliżać.
Po kilku dniach Peter odsłuchuje wiadomość głosową, którą zostawił mu jego wuj. Mówi on w niej, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Kilka dni później Parker spóźnia się na lekcję i obiecuje, że więcej to się nie powtórzy. Na co nauczycielka dodaje, żeby nie składał obietnic, których nie może dotrzymać. Wtedy Parker mówi do Gwen szeptem, że to właśnie takie obietnice są najlepsze. Mijają dwa lata, odkąd Curt Conors terroryzował miasto. Spider-Man cały czas prowadzi podwójne życie. Peter spotyka się ze swoją dziewczyną na ceremonii zakończenia szkoły, a w tym samym czasie inżynier elektryk Max dostaje zadanie naprawienia usterki w firmie Oscorp. Coś idzie nie tak i Dillon wpada do zbiornika, w którym znajdują się zmutowane genetycznie elektryczne węgorze. Zamieniają go one w czystą energię. Tego samego dnia do umierającego właściciela firmy Oscorp przyjeżdża jego syn Harry. Mężczyzna mówi mu, że na ich rodzinie ciąży śmiertelna choroba. Dowiaduje się również o skafandrze, który leczy rany i o tym, że krew Spidermana najprawdopodobniej może tą chorobę uleczyć ze względu na przyspieszoną regenerację. Norman umiera, a młody Osborn zostaje właścicielem firmy po swoim tacie. Kilka godzin później Parker postanawia wypełnić obietnicę złożoną ojcu Gwen, dlatego ponownie z nią zrywa. W tej samej chwili Max przechodzi się po ulicach Nowego Jorku. Ze złości niszczy pojazdy policji. Parker, widząc to, już jako Spider-Man pokonuje elektryczną postać. Dillon zostaje uwięziony w ośrodku firmy Oscorp, a tam będą przeprowadzane na nim różnego rodzaju badania przez niemieckiego szalonego naukowca. Max nazywa siebie Elektro. Następnego dnia Harry spotyka się ze swoim przyjacielem z dzieciństwa, Parkerem. Prosi on go, aby załatwił mu spotkanie ze Spider-Manem ze względu na to, że robi mu zdjęcia, a krew pajęczaka może mu pomóc. Parker ma wątpliwości, jakie skutki będzie mogła mieć transfuzja krwi. Kilka dni później Peter wraz z Gwen postanawiają pozostać przyjaciółmi. Dowiaduje się od niej, że dziewczyna jedzie do Anglii na studia. Chłopak tuż po spotkaniu z kobietą leci do Harry'ego jako Spider-Man. Wówczas także odmawia dania krwi swojemu przyjacielowi ze względu na niewiadome konsekwencje. Harry jest wściekły. Następnego dnia Parker odnajduje żetony, które używa do odnalezienia starego laboratorium swojego ojca. Z nagrania dowiaduje się, że jego tata musiał wyjechać ze względu na bezpieczeństwo swojego syna, gdyż nie chciał się zgodzić na produkowanie broni biologicznej przez pana Osborna. Mówi mu, że do genów pająków została wstrzyknięta jego krew, co oznacza, że bez jego krwi lub jego bliskich dalsze badania są niemożliwe. Peter uświadamia sobie, że gdyby oddał krew Harry'emu, to jego przyjaciel mógł przez to umrzeć.
Kilka godzin później Harry zostaje wrobiony w śmierć Maxa, przez co zostaje wyrzucony z firmy. Chłopak postanawia zobaczyć, kim jest Dillon. Jedzie on do ośrodka, w którym znajduje się były pracownik Oscorp. Osborn go uwalnia, a dzięki jego pomocy odzyskuje władzę w firmie. Odnajduje on kostium, o którym mówił jego ojciec, a jednego z dyrektorów firmy zmusza do wstrzyknięcia mu jadu pająka, który w teorii może go uleczyć. Lecz serum jedynie przyspiesza jego chorobę. Harry postanawia założyć kostium, który leczy rany. Tymczasem Gwen właśnie wyjeżdża do Anglii. Parker śpieszy, aby się z nią spotkać. Chłopak wyznaje jej miłość. Młodzi postanawiają razem wyjechać do Anglii. Nagle Elektro wyłącza generatory prądu zasilające Nowy Jork. Parker rusza, aby powstrzymać superzłoczyńcę. Wspólnie z Gwen udaje mu się włączyć generatory, powodując przy tym spięcie w ciele Elektro, przez co Dillon wybucha. Wszystko wydaje się być już skończone, lecz nagle przylatuje Harry na latającej desce, którego serum zmieniło w człowieka podobnego do Goblina. Chłopak, widząc Spidermana i Gwen razem, odgaduje, że to Parker jest pajęczakiem, gdyż jego przyjaciel mówił mu o swojej dziewczynie, która pracuje u niego w firmie. Green Goblin porywa kobietę na szczyt wieży. Parker pokonuje go, a chwilę później próbuje uratować swoją ukochaną, która spada z budynku. Łapiąc ją siecią, uszkadza jej kręgosłup, przez co dziewczyna umiera. Peter załamuje się i postanawia zakończyć życie Spidermana. Pięć miesięcy później Parker odsłuchuje przemówienia Gwen z końca roku szkolnego, które wygłaszała. Przez nie wraca do swojej drugiej tożsamości. Spider-Man stawia czoła nowym wyzwaniom.